Cześć ludziska, z tej strony Sarlen, grający Xerathem, ze mną jest
Lulu.
zimowego zachwytu. Yy, nowy tryb z okazji Snowdown wyszedł chyba dzisiaj, to daje nam szesnasty.
Dzisiaj.
Yy, mamy dwa nowe zaklęcia przy, przywoływacza. Jeden to jest rzut Poro, ten po lewej. Na sporą odległość sobie toczymy Poro, które trafia w cel, zadaje niewielkie obrażenia i możemy do tego Poro gwałtownie, czy do osoby trafionej możemy dolecieć w tempie, no, dosyć szybkim.
F.
Porównywalne do drugiego użycia Q Lee Sina, ewentualnie ulta Kali. I drugie to jest do, do Króla Poro. Po dziesięciu trafieniach samym Poro w meczu przez drużynę przywołu-, przywołujemy Króla Poro i to zaklęcie pozwala nam do niego doskoczyć również w szybkim tempie, tak samo jak to poprzednie. Ma-, mapa to Howling Abbys, pięć na pięć, wybór zwykły, czyli wybieramy, kim chcemy grać i, i jak. Jak nam ten mecz wyjdzie, to zaraz się okaże. Podrzuceń mają dwa, licząc W Z X-a, więc no.
Klatkę.
Ale mi chodzi o podrzucenie. I to Yasuo. W drużynie przeciwnej. Z doświadczenia wiem, wie, wiemy, że warto jest tu banować Katarinę. Jak się skubana wbije z ultem w pięciu, to jest rzeźnia.
To na
Ale i z Xa warto. Przedmioty mamy no, standardowe jak na ramię. Chyba.
Witaj w Snowdown.
Tak, witaj Snowdown. Za nami biegają sobie dwa Poro.
Pokarm.
Tak, możemy je też tak samo jak normalnie karmić.
Ale wtedy jedzą dwa.
Jedzą oba. Standardowo są radosne i wystawiają język na wierzch. Na wierzch. Stare dobre Poro. Kto już się tam wbił? Yasuo jest prawie martwy jak coś.
Wi też.
No tak, ale... Yasuo to ja byłem bliski zabicia już.
Pojawiły się stwory.
Jej bym tego nie... nie uznawał. O shit. Nie, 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 nie. Dobra, żyję.
Zabrał mi killa.
Mój.
Ta! Zgadnij, kto mu zabrał ponad trzy czwarte, trzy czwarte ży ży życia tego, co miał.
<laughs> Nie ma łatwo, ale dostałeś tarczę.
O, shit. Zabiję, zabiję, zabiję.
Udało ci się zabić wroga.
Trafiona. Chętnie bym zabił Yasuo, bo on tam jest...
Rzut poro.
Co jest?
Nic, rzut poro.
A. Ziggs też jest tu twardy. Czy nam się to podoba, czy nie? Nie trafiłem porosem. Jak w sumie powiedzmy co roku za jakieś osiągnięcia w tych trybach mamy różne nagrody. Na przykład ikonki przywoływaczy. To jest chyba najczęstsze. Nie ma many. Dobra. Dobrze, że pasywka Xeratha odnawia manę, tak? Tak.
Drużyna przeciwna przyzwała króla.
O, shit.
E. I piękny poro drużyny przeciwnej.
Był mój do zabicia. Za wolno on trochę kastuje to swoje Q. Ten Xerath.
R. Masz. W nagrodę.
Teraz.
Tak. Żeby ci łatwiej drużyna przeciwna mogła trafić.
Dzięki. Dwa. Dobrze, że zdążyłem przynajmniej asystę się, na asystę się chwycić.
Widzisz, jak ja szybko gram?
Właśnie aż... Aż niespotykane.
Jak nigdy, nie?
Dobra, to jest nasz król Poro. Możemy sobie do niego, tak jak mówiłem, doskoczyć. Działa to mniej więcej w ten sposób. Król, król Poro głównie atakuje wieże i minionki po drodze.
To ja też.
I rozsiewa chyba śnieżki? Czy co, co to z niego wylatuje? Nie, porosy!
E, o.
Czy ja to jestem kurczę supportem?
E, aktualnie dość mocno.
Ult Ziggsa poszedł od nas. Niech ult. A. Karthus ulti, nie! Jest. Ciągle żyje.
Jest! Dostała.
Wi.
Zobacz, moje jest takie piękne, uśmiechnięte, nie tak jak wasze.
Ale ty masz... Czego twój Poro jest aniołkiem?
Bo to jest motylek. Lulu zawsze ma motylka. Kotka, motylka, smoka.
A, to jest ten Poro.
W zależności od skórki.
Ha! Mine!
Ledwo uciekłam.
No jakby ktoś pytał ogólnie, to Karthus jest w rotacji. Nie mam go kupionego i jeszcze.
Xerath.
Powiedziałem Karthus?
Tak.
Sorry, Xerath. Karthusa mam. Nawet ze skórką.
Uciekłam.
Dobrze. Leżę.
Ale że ty nie.
No wiesz, przyjąłem klatkę na twarz. Na pierwszy przedmiot idę w Rabadona, się będę patyczkował. Miksturki na manę, żeby nie zabrakło. I trzysta skółek. Przydałby się król Poro, da radę coś, coś z tym zrobić?
Yy...
Z tego co widzę, nie? Co ty taka mordercza dzisiaj? Ile ty masz? pięć jeden.
pięć jeden.
E, myślałem, że więcej.
Ale zostaw mi życie.
Nie biorę. Ja nie jestem yy, paj. Krab. Głupia bombka. Czy, tak. Fisa. Ziggsa.
Będzie chciał mnie dobić.
Ja się tam nie pcham. Nie, ja się tam nie pcham.
Tam nie wiem jak.
Mam go!
Udało ci się zabić wroga. Koniec serii. Udało ci się zabić wroga.
Auto taka już.
Spoko. Ja jej nie, nie chciałam zabijać. Ja ją tylko zamieniłam w bałwanka.
Spoko.
Ej, trafienie kulką to też jest wtedy, kiedy ten.
Zabiłem go chyba za pomocą Poro. Nie żeby coś, ale chyba zabiłem go Poro. To jest dopiero disrespect.
Kurcze.
Żyjesz!
Lepiej niż ty.
Cicho.
Fuck!
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
<laughs> Tarcza mi nie pomogła.
Mnie zabił Ziggs, haha.
Nie Karthus.
Sojusznik pokonany.
Przybicie odporności.
Drużyna przeciwna przyzwała króla Poro.
Dobra, grunt, że nie mają ultów aktualnie. Ja bym się z tego cieszył. Tylko stracimy wieżę.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Zniszczono twoją wieżę.
Dawaj, Yordlu.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Naprawdę, Kartusie?
Przeciwnik pokonany.
Król Poro oczywiście nam bije wieżę. Gin.
Twoja drużyna wygnała króla Poro.
Pan królik wygnany.
Dwa trupy.
No. Pamiętajcie, ban Ziggs.
Udało ci się zabić wroga.
Nie wiem, czy trafiłem porosem, ale...
Koniec serii. Seryjny zabójca. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Przeciwnik pokonany.
Mam asystę!
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Nie trafiłem!
Jejku, ja już nie żyję. Dacie ogarnąć coś z tym dużym poro?
Życie jest. To znaczy?
Króla.
Yy... Czekaj. Więcej się na razie nie dam rady.
Koniec serii. Twoja drużyna przyzwała
Yy, już się da.
Przeciwnik pokonany.
Ale on ma nerwę. No i tak spamuję. <laughs> To było głupie. Wiesz, co zrobiłem? Skoczyłem do, na ten, na króla Poro, a, po, a podniósł ta bombka Ziggsa.
To też nie było inteligentne.
Ale muszę przyznać, że Xerath obrażenia klepie dosyć duże.
Drużyna przeciwna wygnała z Przeciwnik pokonany. Nie do powstrzymania.
Tylko jedną nadzieję, że teraz nie będzie czegoś na kształt Karthus ulti. Wieża mnie zabije.
Koniec serii.
Przynajmniej nie zginę od Karthusa. Hmm. pięćdziesiąt podstawowej, sto podstawowej, dobra.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Dobra.
Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Idę tak, żeby mieć magię. O!
Unicestwieni.
No lewituje tak szybko jak się da.
Udało ci się zabić wroga.
Ładnie.
Kart y, Xerath. No naprawdę dużo obrażenia.
Widzę.
Fajne jest to, że porosem można ściągać Yasuo tą. Yy, pasywkę.
Bałwan! Był.
Nie wyszło. Aczkolwiek zraniłem go.
Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Seryjny zabójca.
Uniknął mojego, nie pamiętam czego, doskokiem Poro.
Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Myślałam, że zabiję Yasuo.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Spoko, właśnie tripla wbiła ta.
Quadra kill w drużynie przeciwnej.
Kwadrę! Jeszcze lepiej.
Unicestwieni.
Dobra, ile mam regeneracji many? Jest tu gdzieś?
pięćdziesiąt osiem na sześćset. Jesteśmy na, na tym poziomie co oni, jeśli chodzi o budynki.
Zniszczono twoją wieżę. Drużyna przeciwna przyzwała króla Poro.
Nie działają na niego efekty kontroli tłumu.
Twoja drużyna wygnała króla Poro. Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik
Jest!
Ładnie.
W końcu!
Życie.
Dobra.
Nie zdążyło polecieć moje.
Może go zabiję.
Próbuj.
Sojusznik pokonany.
Hmm. Kostur pustki czy udręka? Udręka.
Przyzwała króla Poro.
O, mam nadzieję, że Poro przeżyje tak parę sekund do niego polecieć na odległość. Zdążę. Widzę, że... Ty! Wiesz, że lecimy jako Poro?
Co? No ja wiem, Poro.
Lecimy jako Poro.
Ja się zamieniam w to takie ciemne, co kupiłam ikonkę.
Udało ci się zabić wroga.
Mm.
Drużyna przeciwna wygnała króla Poro.
Hmm. Dajcie nam króla. Dobra, wyhodujemy sobie nowego.
Udało ci się zabić wroga.
Słabo.
Okej.
Bo ja muszę iść w takim razie na piechotę.
Ładnie wykorzystał.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Może weź ten, y, napisz o tych. Y, o nagrodach, które można zdobyć. Jeżeli na przykład się gra y, skórką z tego eventu, to można y, wygrać jakąś ikonkę.
A to do mnie mówisz?
Jak miecz dzwoneczka.
Do, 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 do mnie czy ogólnie?
Ogólnie.
A. No to tak, tak jak to jestem instruowany, możemy dostać trzy możliwe ikonki postaci. Jedna jest za... Aj. Jedna jest za to, że wygrać trzeba mecz, miejąc ikonkę Snowdown, czyli...
I zabrała killa. Sorry.
Jeszcze z... zaraz zginie. Yy... Typu właśnie Lulu zimowego zachwytu. Ewentualnie tam nowa Orianna i tym podobne możliwości.
Malzahar, Sejuani i wszystkie inne z tamtych lat.
Tak, i te, i te stare też. Drugie to jest za pięć trafionych rzutów Poro
W gracza.
gracza, tak. Użycie tego mm, doskoku do króla. I coś jeszcze było chyba w tamtej.
Jest ikonka Król Poro za sto pięćdziesiąt rzutów.
sto pięćdziesiąt rzutów, ileś tam... No ją się zdobywa trochę dłużej, aczkolwiek jesteśmy już prawie, prawie w połowie zdobywania. Śmiem twierdzić nawet. No unikaj bombek Ziggsa.
Albo te ikonki, co można teraz kupić, dają inne, inny wygląd Poro w grze.
Chyba trzeba się wycofać.
Chyba. Dostał Ziggs.
Żebyś wiedziała.
Bierz.
A, życie. No to masz ulta pewnie. Niedługo to się...
sto dwadzieścia sekund.
Leci.
Ale to wszystko zabili, wiesz. Jezu, jak leci, nawet nie patrzysz. Dobra, pchamy.
Ostrzegałem.
O, i jak widać, za mną biegną inne Poro niż za um, Xerathem.
Tak, Lulu ma to, to do siebie, że ma trzy poro, a nie dwa.
Bo ja...
Lulu cheater.
Oj.
Tego zostawiłem.
Zabiję.
Chciałem zrobić szybki myk typu do król, yy, do gracza, do króla. Nawet mi to wyszło. O, nie ten guzik wcisnąłem. O, byłem dużym Xerathem.
No.
Przypomina się tryb Ascension przy, po, po, po tym, jak wprowadzili Azira. Czy przy wprowadzeniu Azira co był. Wiem, co jest kontrą na Yasuo.
Zabiłam Poro. Co jest po kontrą na Yasuo, Wielki Król Poro?
Xerath. Wiesz czemu?
Czemu?
A to dlatego, że moje Q, czyli Xeratha, przelatuje przez tarczę wiatru Yasuo. On jej nie zatrzymuje.
Aha. Można i tak.
Au. Dobra, na koniec idzie Zonia. dwadzieścia pięć, siedem, dwadzieścia siedem. No ciekawe mam statystyki, ciekawe.
Ja mam osiem osiem. dwadzieścia ciepłomocnych. Asyst.
U nich Yasuo ma dwa czternaście, no ale nie dziwię mu się, jak nie może podejść. Zresztą u nas prawie wszyscy są dystansowi z umiejętności. Nawet...
Czy to Poro też tańczy?
Nie, te chyba z trybu jednak nie.
Nie, ale moje to latające. Aniołek tak.
Swoje jak najbardziej. Au, au. Zaraz będzie, że killa kradnę, co? No może i kradnę. Dobra, pokar... Nie trafiłaś w siebie, co?
Nie, w ciebie.
A nie chciałaś wrócić?
Tak.
Nie wiem czemu, ale spoko. Dobra, Yasuo wstał, zaraz wstaje Morgana, ale inhibitor weźmiemy.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Coś muszę dostać od wieży. Przeżyłam, nie wierzę. Spadam stąd.
Wiesz co, ja też. Tylko ja nie przeżyję. Fiora na, na mnie wskoczyła, nie miałem szans zbytnio.
U, ult Karthusa, przeżyjesz. Ult Karthusa przeżyłaś.
Ponoć.
No zabija ci Fiora.
No.
Zaraz wstanę, będę czyścił.
No tak.
W końcu jestem Karthusem.
Mm.
Au, au, au. No nie mówcie, że mnie...
Umrzesz. Mobek cię wykończył.
Ile ma Morgana mocy? pięćset osiemdziesiąt.
Jak ja mam pięćset dziewięć?
No jeszcze nie ma pełnego tego. Złożenia. Wszystkich przedmiotów. Co ty budujesz?
Ja?
Ząb Nashora?
Nie.
No i widzę przecież.
Żądełko.
No, plus ten czarci kodeks to ząb Nashora.
No, a co?
No nie wiem po co ci on, ale...
Bo ja strzelam, będę robić to szybko. No bez kitu? Nie dobiłam jej.
Myślałem, że to naprawię, wiesz, ale... Pa Karthusie. Pa Morgana. I pa Ziggsie. Albo i nie pa Ziggsie. Ej!
Zikcie!
Poro mnie zaraz zje.
Żyjesz?
Tak, tak, tak. Dobra. Spasiba za ulta. Z tym wielki Xerath się świecę jak choinka.
Spadaj! Popinaj szybciej.
Faktycznie szybki byłem.
Dlaczego nie odpaliłem Zoni, ktoś mi powie?
Nie wiem.
Pomińmy stwierdzenie, jesteś głupim ulungiem.
Zginę za tego killa.
Zapominam o Zoni! God! Na trójkę muszę przełożyć. Zapominam użyć Zoni. Eee... Nie no, no bez jaj, nie skończył gry jeszcze, prawda?
Ja jestem za dwadzieścia sekund aktualnie.
Ja piętnaście. To jeszcze nie koniec! O nie! No dobra, teraz to koniec.
Ktoś zasłużył na reporta.
Nawet dwa.
No.
Dobra, tym pesymistycznym akcentem trzeba kończyć. Tak wygląda mniej więcej nowy tryb, który będzie trwał gdzieś pewnie do szóstego stycznia, znając ich. Czyli mamy jeszcze jakieś trzy tygodnie?
Tak, nakupywanie skórek zimowych, bo później oczywiście są wycofane.
Tak, pojawiają się tak mniej więcej co rok.
Oczywiście.
Dobra, trzymajcie się bliska, miłego dnia.
Pa, pa.